Jak wam pasuje?
Może ja, ja pierwszy. Witam panu serdecznie. Wiadomo chyba, o co chodzi. Ja w imieniu Tarnowskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej, w imieniu Podokręgu Piłki Nożnej chciałem serdecznie pogratulować drużynie Beskidu Żegocina zajęcia pierwszego miejsca w klasie B i oczywiście awansu do klasy A. Myślę, że w pełni zasłużyliście na ten awans, bo już uzyskaliście sobie go dużo wcześniej przed zakończeniem rozgrywek. I jeszcze raz gratuluję i życzę równie dobrych wyników w klasie A. A przede wszystkim życzę meczu bez kontuzji i bez kartek. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. A ten puchar to taka mała nagroda za ten awans. I na ręce kapitana wręczam go. Gratuluję.
Czeka niech
Jest złoto.
Brawo, te zmiany były rewelacyjne. No, ta bramka ostatnia. A ty zacznij strzelać bramki. Nie marnować pół metra w polance. A ty masz schudnąć te dziesięć kilo do
Nie wracajcie
Nie będzie o Kocimskim.
Ej, cygarety.
Jasiu. Popularny. Pomyśl sobie chyba dobrze ograny.
Jak to ze sobą pierniczy?
Tak mi się właśnie wydaje.
Biały. Troszeczkę, żeby się... Stasiu, mój drogi, kochany. Bardzo się cieszę za to, że pamiąteczka dla pana Stanisława.
Wystarczy.
I żadne odchodzenie. Nie przyjmujemy.
Disco polo.
Oby, oby.
Mówiłem chłopakom, żeby szybko nie wracali do B klasy.
Słuchaj, my raz zagrali, rok.